Nie ma.
A, to chuj.
A tu chyba kaseta jest pomiędzy jajami, nie?
<laughs> Pomiędzy czym?
A czy tymi ścianami? O tu.
Tu.
Ten już o jajach, kurwa.
Odejdź. O jest.
Nie, pierdol się.
Tak tu teraz wejść. Tu się dało.
O.
To tak?
Tak, dało się, no. Tam.
Kurwa!
Kurwa!
Pierdalaj mu.
Patrz, m0dest, tam.
A wiem, ale tu po ścianach dało się.
Ale to byśmy się musieli wspiąć.
O jest, jest, mam, jestem.
Jak?
I tu wróg musisz na shifcie dobrze wejść. Par- Parkour.
Kurwa jebana. Parkour!
Reparkour.
Jestem hardcorem.
Jesteś chujem, pedałem pisowskim, jebanym.
Pierdalaj, kurwo. Widziałeś mojego ekranu, kurwa.
Tu jest save.
Kurwa, powiadomienia mi przychodzą z czegoś.
O, dobra.
Jesteś safe już.
<laughs>
<laughs> Ale to musisz przepłynąć. A ty masz strój.
No mam strój. Głębokie?
Ważne rzeczy do wykonania. Mm. Jak dupsko kabanos.
Hmm. Dość głębokie.
Pierdalaj, kurwa. Sam masz rozjebane dupsko.
Tak.
M M M.
M M M.
Głębokie, a rozjebane dwie różnice.
Szkoda, że tu nie ma takiej fajnej, epickiej mele broni, nie wiem, jakieś kurwa. Połączenie mił, piły mechanicznej z maczetem, kurwa.
Tak.
Maczeta.
I maczeta się obraca zamiast kurwa ten łańcucha.
Maczeta mechaniczna, kurwa.
<laughs> No a jak? Tenisu, nie tenisu.
No, no pozycja.
Palety, kurwa, no rakiety, no.
Ty. Rakiety.
Takie.
I, I,
Leci.
Palety, kurwa.
paleta, paleta.
Stary maczeta, paleta, paleta.
I, I, I'm just a nigga with a rocket launcher. <laughs>
Ej, kurwa, wyjebało mnie.
No to co save wynik.
No masz zasejwowane.
A na chuj przez radio gadasz, kurwa.
Sorry, misklik. Chciałem zmienić na digla.
Sorry, memo. Z jakiego digla.
Sorry, my mamy. No stres.
O kurwa, karambit le...
Co ty dupisz?
O, to jest niedaleko jezioro. Ale przyszliśmy, kurwa.
Field tested?
Forest Dead Bat. <laughs>
Co?
Kurwa.
To jest Pikachu!
Przedstawiamy orędzie. Orędzie jest takie, że się wypierdalamy zaraz.
Orędzie jest takie, że jest spierdolone, ty kurwo.
Ja pierdolę.
Ale tu jest jedna część chyba. No i tu będziesz mógł sobie wziąć ją, Matełko.
Co ty, ty?
A nie, tu już ją wzięliśmy.
<laughs> Debil, nie?
O, są koczki.
Ja tych kaczek do tej pory nie widzę, nie?
Ty jesteś kurwa. Teksturpaka sobie wgraj.
A nie, <laughs> widzę, dobra, teraz widzę.
Tekstur paka sobie. Już jedna leży.
Ale czy...
Nie wiem. <laughs>
Chyba że im tu tratwę zbuduję, kurwa, żeby miały gdzie stać.
Bez kitu.
Nie wiem, ja próbuję je wypierdolić stąd jakoś. O, leci, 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 leci! Lecą! Nadupiaj!
Pewno trafi.
Ty się kurwa ciu.
No i chuj. O, tu tych desek mamy, to w sumie można pierdolnąć, ne? A to na środku, nie tam gdzieś na brzegu, kurwa.
<laughs> Cicho.
Te kanibale jeszcze. O, w wodzie jest. W wodzie się zbagował, pada. O kurwa, umarł.
Dobra.
Jeszcze patyla. Jeszcze jedną ciapłem tam. Chłop co ścina jedno to.
Jestem drwalem.
A trzeba ściąć chyba tysiąc drzew.
Na luzie, kurwa.
No. Dobra, bo tu jest tych kłód od chuja, chodźmy nosić. Ty, Matełko, haj ty jest.
No. Matełko zajebał się w akcji.
Chodź, ja tu zrobię te.
Nie, grzeje się.
Chodź, tu mam ognisko, trzeba wpierdolić jedzonko.
sześćdziesiąt trzy kłody i trzydzieści patyki.
No to zobacz, ile do tego ma. Trzy bomby by wystarczy.
A, pysk zamknij, bo zaraz ty to będziesz robił.
Zamknij łeb.
Odpierdolił.
Nie ma królika żadnego.
Klatka.
No.
To postój chwilę.
Po... U mnie jest jeden, ale no nie wiem, czego zdam radę. Umiejętności dzidom to są... No, pistoletem przecież ma. Spierdalaj, kurwa, dzidomenie.
Ci domenie? Holmes? Ja.
Zajebałem królika, tu masz na to chcesz.
Oje!
Co jest kur...
Coś za...
Modus full auto z pistoletu puścił.